Witajcie na kanale. Dzisiaj mam miks zdrapek za trzydzieści dwa złote i mam tutaj mega pensję za dziesięć, e, premia siedem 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 też za dziesięć i Casino Club za dziesięć. I tutaj mam dwa, e, dwie małe zdrapeczki za złotóweczkę. I zaczniemy sobie od tych małych zdrapeczek. I najpierw zdrapeczka z numerkiem sto dziewięćdziesiąt pięć. I tutaj mamy kapelusz, kapelusz, palma, klapek, klapek i torba. Niestety ta zdrapeczka jest pusta. O P. I następna zdrapeczka z numerkiem sto dziewięćdziesiąt cztery. I tu jest klapek, ananas, klapek, woda, woda i palma. I zdrapeczka też jest pusta. O M. I teraz sobie zdrapiemy Casino Club. Tutaj musimy, e, znaleźć żetony. Jeżeli znajdziemy jeden, tu mamy tą wygrywającą liczbę. E, jeżeli znajdziemy dwa, mamy, e, kwotę mnożymy razy dwa. Jeżeli znajdziemy trzy, kwotę mnożymy razy trzy. Zdrapeczka z numerkiem szesnaście. I szukamy żetonów. E, tutaj mamy ananas, złoto i cytryna, banany, garne, garniec i pomarańcza, diament, bank, korona, koniczyna, dzwon, cytryna, jabłko, pomarańcza i podkowa, winogrono, worek, jabłko, złoto, ananas, korona, worek, banknot i garniec.
Gwiazda, pierścień, bank, winogrono, koniczyna, pierścień, dzwon, diament, gwiazda, a, a banany, wiśnia i banknot. I tutaj nie mamy, zobaczymy jeszcze w bonusie. No i w bonusie niestety też nic nie ma. Jest pusty. Literki kontrolne J, J i więcej. Nie widzę żadnej literki. J, to jest G. Zdrapeczka jest pusta. I weźmiemy sobie teraz premię siedem siedem siedem. Musimy znaleźć siódemkę. Wygrywamy przypisaną kwotę do tej gry. Że znajdziemy dwie siódemki, przypisaną wygraną mnożymy razy dwa. I jeżeli znajdziemy trzy siódemki, przypisaną wygraną mnożymy razy trzy. I zdrapeczka z numerkiem sześć. I te monety, jabłko, dzwon, bank, koniczyna, pik, złoto, bank, garniec, arbuz, podkowa, garniec i mamy siódemkę. Jedną siódemkę i tu wygraną będziemy mieć razy jeden. Korona. Tu mamy następną siódemkę. Też wygraną będziemy mieć razy jeden. Arbuz, truskawka i tu mamy następną siódemkę. Następnie dzwon, truskawka, pik, koniczyna, monety, banany, winogrona, pierścionek i ananas.
Podkowa, gwiazda, serce, pomarańcza, cytryna, worek, winogrono, banknot, korona, gwiazda, wiśnia, serce. I tu sobie zdrapiemy wygrane. Mamy dziesięć złotych, dziesięć złotych i dziesięć złotych. I w zdrapeczce wygraliśmy trzydzieści złotych. Kontrolna. Nie wiem, gdzie mogą się kryć. Zdrapię sobie później. Odkładam sobie na bok. I teraz będziemy drapać mega pensję. I zdrapeczka także z numerem sześć. Zobaczymy, czy jak ta poprzednia też będzie szczęśliwa. I tutaj musimy mieć taką samą jak liczbę jak wygrywająca liczba i wtedy mamy przypisaną kwotę szesnaście, dziewięć, jeden, dwadzieścia jeden i siedem. I tu już jest jedenaście. Następnie osiemnaście, trzy, dwadzieścia dziewięć, sześć, dwa, cztery, dziewiętnaście, czterdzieści siedem, trzydzieści trzy, trzydzieści pięć, dwadzieścia sześć, czterdzieści cztery, piętnaście obok, trzydzieści dwa za dużo, osiem obok, mega pensja. Drugiej na pewno nie będzie. czterdzieści osiem, czterdzieści sześć za duże liczby i pięć. Niestety ta zdrapeczka jest pusta. Zobaczymy. Mogło być tutaj. G.
G H, zdrapeczka pusta. I zapraszam na szybkie podsumowanie. Zdrapeczki za trzydzieści dwa złote. I jedna zdrapeczka wygrała aż trzydzieści złotych. Więc na minusie jestem tylko dwa złote, więc nie jest źle. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Jeżeli Wam się spodobało, zostawcie kciuka w górę, będzie mi bardzo miło. I jeżeli jeszcze nie subskrybujecie kanału, a takie filmiki Wam się podobają, serdecznie zapraszam do zasubskrybowania. I widzimy się w następnych filmikach. Cześć!